Hej, jestem Paweł, mam 28 lat. Pochodzę z małej miejscowości Cywiny Wojskie koło Płońska. Jestem absolwentem Wydziału Energetyki na Politechnice Warszawskiej. Chociaż nie mogę powiedzieć o sobie, że mam wiele doświadczenia w swoim zawodzie. W swoim życiu imałem się różnych zajęć. Pracowałem jako kelner, pracowałem w firmach eventowych, pracowałem w firmach budowlanych na wykończeniach. Wyjeżdżałem też za granicę, do Norwegii, gdzie spędziłem 2 lata. Poznałem trochę kulturę tego kraju, również język. Ogólnie oceniam na plus. W obecnej chwili uczę się programować w Pythonie. Mam nadzieję, że trochę pomoże mi to na rynku pracy. Poza tym jestem osobą bardzo aktywną. Mam straszną zajawkę na różne aktywności fizyczne. Przede wszystkim na skakanie. Lubię skakać z różnych wysokości. Z 5, 10 metrów, z 15, czasami z 20. Jak się znajdzie jakiś klif, to szczególnie lubię. Poza tym lubię biegać, jeździć na rolkach, łyżwach. Dlatego biorę udział w różnych triatlonach, maratonach. Chyba taką moją prawdziwą miłością jest jednak piłka nożna. Dlatego z lokalną drużyną staram się walczyć o awans 8. Ligi Mistrzów. No i mam nadzieję, że uda nam się zrealizować cel w tym sezonie. Chłopaki na pewno mocno będą trzymać za mnie kciuki. Orły! Wolne chwile najbardziej lubię spędzać jednak ze swoimi przyjaciółmi. Dlatego często z nimi podróżuję. Ostatnio byliśmy w Chorwacji. Mam nadzieję, że to nie był nasz ostatni wypad i wspólnie pojedziemy może za wygrane pieniądze z milionerów gdzieś w rejony Azji Wschodniej. Kto wie.